Ogromnie się cieszę i bardzo serdecznie Ci gratuluję tego, że chcesz zająć się swoim zdrowiem. No bo dodatkowe kilogramy nie robią zdecydowanie nic dobrego, a niestety skracają nam życie. Polecam Ci bardzo serdecznie system, który sprawił, że do dnia dzisiejszego zrzuciłam 24 kg. Dzisiaj wraz z tym systemem chudnie tysiące osób na całym świecie, a ja mam przyjemność wprowadzać ten system na polski i nie tylko rynek. Często słyszę: Magda, jak to zrobiłaś? O matko, jak super wyglądasz. Skoro ja mogłam, to Ty też możesz. Po pierwsze, z insulinoopornością wcale nie jest tak łatwo. Po drugie, z chorobą tarczycy też wcale nie jest tak łatwo. Po trzecie, po dwóch porodach też nie było mi łatwo. Ale ten system to holistyczna opieka Twojego metabolizmu. To coś, co w bardzo skrupulatny sposób zmieni Twoją wagę. To jedyny system na świecie do zarządzania wagą, który opiera się na epigenetyce, czyli na komunikacji genowej. Dzięki temu uderzamy składnikami naturalnymi w geny odpowiedzialne za procesy metaboliczne. Masz więc gwarancję, że przyjmując ten zestaw nie tylko sięgasz po coś, co jest naturalne, ale dodatkowo bardzo skrupulatnie przebadane pod kątem skuteczności i bezpieczeństwa. Sama doskonale wiesz, jak wiele razy już pewnie się odchudzałaś. Sama doskonale wiesz, jakie to jest trudne, to złożony proces i bez konkretnej nauki ciężko jest nam sobie z nim poradzić. A co więcej, nawet jeżeli schudniemy, to bardzo często spotykamy się później z kim? Z panem jojo, który robi swoje i sprawia, że już kolejny raz nie chcemy się nabrać. W tym wypadku jest inaczej. Ten zestaw to 5 produktów. Dwa z tych produktów są w postaci kapsułek. Jedne przyjmujesz rano, drugie wieczorem i dwa produkty są w postaci saszetek, które rozpuszczasz. Piąty produkt to batony. Batony, które mają bardzo dobry skład i zastąpią Ci posiłek. Taki baton jemy raz dziennie. Co ważne, w tym systemie jesz normalnie. Nie ma potrzeby odstawiania posiłków, nie ma potrzeby rezygnowania z posiłków, a Twój organizm sam będzie wiedział, ile powinien zjeść, a czego powinien unikać. W badaniach klinicznych zostało udokumentowane, że zestaw najlepiej działa wtedy, kiedy przyjmujemy go 4 miesiące. Więc nie zakładaj proszę, że kilogramy, na które zarabiałaś przez kolejne miesiące, stracisz w 2 czy 3 tygodnie. Tak to się nie dzieje. To nie są cuda. To jest nauka, która potrzebuje czasu, żeby Twój organizm zaczął działać inaczej. System jest prosty, łatwy, I właśnie dedykowane dla zabieganych i zapracowanych ludzi. Bo to my głównie wtedy nie mamy czasu zwracać uwagę na to, co jemy, jak jemy i kiedy jemy. Ten system uczy nas nawyków, uczy nas wszystkiego tego, co jest niezbędne, żeby w momencie, kiedy przestaniesz go stosować, utrzymywać wagę, a co więcej, chudnąć jeszcze bardziej. Ja podczas stosowania systemu przez 4 miesiące schudłam 16 kilo, a po odstawieniu systemu chudłam dalej. Wraz z zestawem otrzymujesz ode mnie mentoring, prowadzenie, dostajesz ode mnie numer telefonu i możemy porozmawiać na temat Twojego celu oraz tego, w jaki sposób go osiągnąć. Otrzymujesz również materiały, jak również dostęp do grupy, w której masz inne osoby, które w genowych rewolucjach osiągają swoje cele dotyczące wagi. To co? Zaczynamy? Otrzymasz ode mnie też sekrety dotyczące stosowania tak, żeby osiągnąć jak najszybszy efekt oraz materiały, na przykład przepisy, które może będziesz chciała użyć po to, żeby móc swój metabolizm jeszcze bardziej rozkręcić. Życzę Ci, byś tak jak ja, dzięki utraconym kilogramom, zdrowo zaopiekowanemu ciału, miała więcej energii, więcej pasji, więcej możliwości. Nie musiała się chować po kątach, żeby być niezauważonym, bo jestem jakaś. Pamiętajcie, kobiety tak mają. Bardzo często się porównują, a porównywanie się jest złodziejem szczęścia. Życzę Ci, żebyś osiągnęła taki cel, jaki masz. Chętnie Ci w tym pomogę. Napisz do mnie koniecznie i dowiedz się więcej. I zróbmy coś razem z tymi kilogramami, których już nie chcesz. Do zobaczenia.